Jakie kuchnie tutaj możemy spotkać?
Korea, Japonia, Argentyna, Meksyk, ukraińska kuchnia, Polska. Ogólnie ponad 17 kuchni dzisiaj w ten weekend jest tutaj.
Zobaczcie, jak podróże na Hawaje mogą się zakończyć. Własnym biznesem, który jest kopiuj wklej tym, co możecie znaleźć na Hawajach. I saw you on the Google Maps, you've got 4.9, so it's the highest scale, possible highest scale. So what do we have to try?
Our speciality are empanadas tucumanas.
Przydałaby się taka inicjatywa w Warszawie, co?
Czekam.
Maciej, Maciej, wszyscy czekają, przenoś to do Warszawy.
Firma UNIgastro, która sprawiła, że w jednym miejscu będą oni mogli spotkać się i ciekawie porozmawiać.
Bulwary Wrocławskie, koniecznie wpadajcie, bo jest tu przepysznie. Ponad 40 restauracji z Wrocławia i okolic, ponad 17 lokalnych winnic. Znajdujemy się na Gastro Miasto, na bulwarach wrocławskich, a jest ze mną organizator Maciej Kola. Witam Cię, Macieju.
Cześć!
Macieju, coś więcej o tej wspaniałej inicjatywie.
Gastro Miasto to zlot, zjazd wrocławskich restauracji. Ja zawsze lubiłem jeść, podróżowałem po świecie, jadłem w restauracjach. Zawsze ciekawiło mnie jedzenie w europejskich miastach i nie tylko. I postanowiłem, że z racji tego, że zajmuję się też marketingiem i znam trochę restauratorów, postanowiłem spróbować skrzyknąć ich w jedno miejsce i sprawić, żeby ludzie, wrocławianie, mogli skosztować kuchni z całego świata, ale wrocławskich restauracji w jednym miejscu.
No właśnie, jakie kuchnie tutaj możemy spotkać?
Korea, Japonia, Argentyna, Meksyk, też ukraińska kuchnia, Polska. Ogólnie ponad 17, około, chyba 17 kuchni dzisiaj w ten weekend jest tutaj.
Mateusz, jakie wrażenia, jak goście reagują na waszą hawajską kuchnię tutaj na Gastro Miasto?
Tak jak się spodziewaliśmy, <laughs> jest duże zainteresowanie. Do tej pory działaliśmy tylko w środku, w lokalu. Fajnie było się pojawić na zewnątrz, pierwszy raz na pierwszej edycji w tym roku. Na pewno będziemy na następnych i do zobaczenia.
Zobaczcie, jak podróże na Hawaje mogą się zakończyć. Własnym biznesem, który jest kopiuj wklej tym, co możecie znaleźć na Hawajach. Dzięki bardzo.
<laughs> Dzięki.
I co ciekawe, te restauracje ze sobą nie konkurują, ponieważ menu, tak jak powiedziałeś wcześniej, jest inne, prawda?
Tak, każda restauracja serwuje coś innego. Nawet jeśli są na przykład z kuchni koreańskiej, a mam akurat 3 restauracje z kuchnią koreańską dzisiaj, każdy ma coś innego.
Dawid, to ogromna przyjemność widzieć Cię tutaj z waszym cudownym pastrami Summer.
A witam, cieszymy się z obecności tutaj, uwielbiamy imprezę Gastro Miasto. Jesteśmy tutaj, nie wiem, chyba na piątej edycji i tak naprawdę przestaliśmy naszą przygodę food truckową, już zakończyliśmy, ale wyjątek robimy dla cyklu Gastro Miasto i to jest jedyna impreza food truckowa, na którą jeździmy. Mamy sentyment do tego miejsca, czujemy ten wyjątkowy klimat tego miejsca, w ogóle tutaj po przeniesieniu się z Hubskiej na bulwary, no to w ogóle nie potrafilibyśmy nie przyjechać na tą imprezę, także jesteśmy tutaj.
Opowiedz trochę o swoich eklerach.
Eklery zrodziły się w mojej głowie bardzo, bardzo dawno temu, ale nigdy nie było czasu. I tylko dzięki temu, że był COVID, nie mieliśmy dużo czasu i o 13 kiedyś, jak piłem w piżamie trzecią kawę, stwierdziłem, że nie, to przyjdźmy jutro na 7 rano i zacznijmy robić próby. I po 4-5 miesiącach prób zrodziły się eklery.
No to słuchaj, testujemy w takim razie. Świat gastronomii jest niezwykle ciekawy. Jeżeli chcesz go poznać od podszewki, zapraszam do subskrypcji. I to jeszcze nie wszystko, dlatego że zaraz startuje scena muzyczna, a jednocześnie też o 20 jest VIP Room.
W tym roku partnerem tego VIP Roomu jest firma UNIgastro, która sprawiła, że w jednym miejscu będą oni mogli spotkać się i myślę ciekawie porozmawiać.
To zanim udamy się do VIP Roomu, proponuję przejść się jeszcze po restauracjach i skonsumować ich pyszności.
Myślę, że jest to najbardziej wyjątkowa impreza gastronomiczna. Mamy tak dużo restauracji do wyborów. Jest to zupełnie inny format niż ten, który spotykamy na takich klasycznych imprezach, gdzie pojawiają się restauratorzy, a raczej najczęściej są to imprezy food truckowe. Tutaj oprócz food trucków mamy po prostu genialnych restauratorów, dolnośląskie winnice, no i przepiękne miejsce, w którym się znajdujemy, więc myślę, że to robi doskonały klimat.
Słuchajcie, kolejna fantastyczna restauracja jest mną Patricio. Why did you decide to be the part of this event?
Because for us it's bringing a very nice experience to be in contact with this flow of people. I think Gastro Miasto, it's a great option to pop up in the city like massively. It's a very nice moment, and we have a very small kitchen in the city center. But in this type of places, we have the option to show to everybody in the city how it's going the Argentinian street food.
Okay, so let's try, because I saw you on the Google Maps, you've got 4.9, so it's the highest scale, possible highest scale. So what do we have to try? What is the best now from your restaurant?
Our speciality are empanadas tucumanas.
Jak emocje, jak wrażenie, jak wam się tu podoba?
Myślę, że bardzo fajna inicjatywa, też widać, że jest sporo ludzi, że to faktycznie przyciąga i myślę też w ogóle, że w tym roku bardzo fajna jest lokalizacja, bo nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale w tamtym roku to było na Partenicach, no więc myślę, że tutaj lokalizacyjnie bardzo fajnie, no i widać, że faktycznie, że tutaj są ludzie, może nie wszyscy jedzą, ale właśnie winko, piwko i też nawet, żeby tak po prostu posiedzieć, myślę, że jak najbardziej fajnie.
Przydałaby się taka inicjatywa w Warszawie, co?
Czekam. <laughs>
Maciej, Maciej, wszyscy czekają, przenoś to do Warszawy. Bardzo dziękuję. Dziękuję wam za to, że byliście z nami na Gastro Miasto, a kolejna edycja już między 14 a 16 czerwca. Bulwary Wrocławskie. Koniecznie wpadajcie, bo jest tu przepysznie.